Czy wiesz, dlaczego podczas katastrof lub wojen warto mieć przy sobie radio? Współczesne sieci komunikacyjne są wprawdzie zaawansowane, ale ich infrastruktura jest bardzo delikatna i łatwo może ulec awarii z powodu przerw w dostawie prądu lub ataków wojennych. W takich sytuacjach niezawodne radio staje się najlepszym źródłem informacji. To awaryjne radio z napędem ręcznym zostało zaprojektowane zgodnie ze standardami wojskowymi, wyposażone w baterię o dużej pojemności oraz system ładowania słonecznego, co zapewnia nieprzerwane działanie. Dzięki ręcznej korbce do ładowania już nigdy nie będziesz musiał martwić się o zasilanie. Wytrzymała obudowa odporna na trzęsienia ziemi, powodzie, pożary i uderzenia pocisków chroni wnętrze urządzenia. Głośniki oferują czysty dźwięk przestrzenny, a radio wspiera słuchanie przez słuchawki. Wielopasmowe fale radiowe umożliwiają odbieranie lokalnych i międzynarodowych audycji. Wbudowany chip pamięci pozwala przechowywać ulubione utwory i programy. Dodatkowo, radio może służyć jako latarka awaryjna, a nawet ładować telefony komórkowe i inne urządzenia. Producent oferuje dziś promocję z rabatem pięćdziesiąt procent, a w magazynie pozostało tylko osiemdziesiąt osiem sztuk. Skorzystanie z tej okazji może zapewnić bezpieczeństwo Twojej rodzinie i Tobie.